Dzisiejszym filmem zaczynam na kanale bardzo ważny dla mnie projekt, o którym długo i dużo myślałem i jestem bardzo ciekaw, jak go przyjmiecie. Będzie to seria filmów na temat różnych polskich produkcji, w których opowiem nieco o twórcach, o kulisach powstania, ale też samych grach, o fabule, mechanikach i tak dalej. Co ważne, nie będą to jednak recenzje, więc nie spodziewajcie się szczegółowych ocen i opisów wrażeń z rozgrywki. A przynajmniej takie jest założenie, nie wiem do końca, jak mi wyjdzie. Spróbuję skupić się całkowicie na aspekcie informacyjno-technicznym, trochę jak miało to miejsce w materiałach o historii choćby klasycznych gier, które już na kanale się znajdują. No i jak to zwykle w internetach bywa, to jak długa będzie ta seria, a tym samym jak wiele tytułów uda się w jej ramach obrobić, mocno zależy od tego, jak wam się spodoba. Więc nie zapomnijcie wyrazić tego w komentarzach, lajkach i jak tam jeszcze chcecie. Generalnie założenie jest takie, że kolejne gry pojawiać się będą mniej więcej w porządku alfabetycznym i dlatego zaczniemy dzisiaj od A, a następnie B, C i tak dalej, aż z powrotem do A. I w związku z tym na start wybrałem fajnego klasyczka, choć raczej nie z tej pierwszej ligi najpopularniejszych hiciorów, w postaci Another War. I jest to pierwszy pełnoprawny, wielkoskalowy polski R P G, a przynajmniej tak był reklamowany, który to powstał dobrych parę lat przed Wiedźminem i w przeciwieństwie do tego drugiego, do dziś pamięta go już tylko garstka pasjonatów. I o tym, czym jest Another War, jak powstawał i o co w tym wszystkim chodzi, a także o tym, dlaczego gra tego typu umieszczona w drugowojennych realiach jakoś specjalnie nie chwyciła, pogadamy sobie w dzisiejszym materiale. Gotowi? To lećmy z tematem. Nasza dzisiejsza historia zaczyna się pod koniec dwudziestego wieku, kiedy to jakiś czas po głośnej premierze Gorki siedemnaście studio Metropolis Software opuszcza niewielki zespół twórców grzebiących wcześniej przy Reflux czy właśnie Gorki, który szybko odnajduje się pod nazwą Alien Artefact jako część firmy Mirage i zaczyna dłubać nowe projekty. Początkowo założenie było takie, że efektem ich pracy będzie niewielki dodatek do jednego z największych hitów studia, czyli do drugowojennego Mortyra. Po jakimś czasie pomysł jednak porzucono, a licznie zgromadzone materiały posłużyć miały powstaniu czegoś nowego, czegoś, czego polski rynek jeszcze nie widział, a i na światowym ze świecą było szukać. Ambicje twórców sięgały dużo dalej niż prosta pierwszoosobowa strzelanka. Marzył im się wielki, rozbudowany R P G przypominający ówczesne hity pokroju Baldur's Gate czy Fallouta, które zresztą były dla nich dużą inspiracją, do czego otwarcie się przyznawali. A że udało się dotąd zebrać sporo drugowojennych asetów, naturalnym było pójście w kierunku właśnie tego konfliktu, który w kontekście komputerowych er pe gów był ścieżką całkowicie nową i jeszcze niewydeptaną. Pomysł szybko spotkał się z przychylnością wydawcy, który pewnie oczyma wyobraźni już wtedy zobaczył hasła o pierwszym nadwiślańskim er pe gu czy huczne nawiązania do międzynarodowych hitów. Niewielki dwunastoosobowy zespół dostał tym samym zielone światło na kontynuowanie prac. W międzyczasie w samej firmie doszło natomiast do sporych przewrotów i trzęsień ziemi, bo oto najpierw Mirage Media połączył się ze swoim największym w latach dziewięćdziesiątych rywalem, czyli firmą I P S, dając tym samym początek zupełnie nowemu tworowi w postaci I M Group, która w ramach ciekawostki niedługo później, łącząc się między innymi z czeską firmą z branży growej, przemieniła się w istniejącą do dzisiaj Cenegę. Sam Mirage z kolei już jako Mirage Interactive pozostał przy tworzeniu gier, zostawiając tematy wydawnicze na boku, a Another War miał być pierwszą grą stworzoną w całości właśnie w ramach tego nowego, starego studia. I wszystko to z jednej strony wywołało nieco zamieszania, ale z drugiej między innymi dało grze dostęp do międzynarodowego rynku dzięki podpisanej z czeską Cenegą Publishing umowie na światową dystrybucję. Był w tym jednak jeden haczyk. Build musiał być gotowy na wiosnę dwa tysiące drugiego roku, co dawało ekipie jakieś osiemnaście miesięcy pracy. Niewiele jak na tak ambitny projekt i między innymi tym tłumaczono później konieczność dokonania cięć, głównie w warstwie fabularnej. Prace jednak trwały, a gra szybko zaczęła nabierać specyficznego charakteru, wyraźnie inspirowanego nie tylko radzieckimi filmami wojennymi, nie tylko amerykańską klasyką gatunku, ale też, co niezwykle istotne, komediami pokroju Jak rozpętałem drugą wojnę światową czy Allo Allo. Proces twórczy nie był łatwy, a rozliczne ograniczenia, począwszy od błyskawicznie rosnącego budżetu, a na technologii skończywszy, z czasem mocno ograniczyły dużo bardziej rozległy pierwotny koncept. Dajmy na to silnik gry. Oto bowiem z powodu oszczędności zdecydowano się na autorski engine napisany w C plus plusie, który z jednej strony chwalony był za swoją elegancję i ciekawe rozwiązania, z drugiej miał natomiast swoje potężne, szczególnie w kontekście tej produkcji, ograniczenie. Z jednej strony jego jądro obsługiwało jedynie podstawowe elementy w postaci wyświetlania czy interakcji użytkownika, a całość logiki gry została od silnika oddzielona i napisana w języku Lua, co dało twórcom opcję szybkiego i bezbolesnego modyfikowania wszystkiego, co się w grze dzieje, i to na pewno na duży plus. Był też jednak duży, niepomijalny minus. Silnik ten nie obsługiwał grafiki trójwymiarowej, wyświetlając jedynie dwuwymiarowe bitmapy. A to w konsekwencji wymagało sporych kombinacji i drastycznie zwiększyło ilość miejsca, jakie zajęła ostateczna gra, wydana aż na czterech płytach C D.
Jeden z twórców mówił po latach, że gdyby opcję trójwymiarową udało się zaimplementować, to spokojnie zmieściłaby się na jednym. Zresztą z tymi płytami był też inny wspominany przez niego problem. Płyty generalnie się psują. W przypadku nośników danych zawsze jest kilkuprocentowa szansa, że wystąpi jakiś defekt i tak dalej, co w przypadku gier przekłada się na konieczność obsługi reklamacji. I o ile problem ten bywa dokuczliwy, choć marginalny w przypadku produkcji jednopłytowych, to staje się dużo poważniejszy przemnożony przez cztery. A to, jak łatwo się domyślić, generuje niepotrzebne i niemożliwe do pominięcia spore koszty, które ostatecznie wpływają na rentowność całego przedsięwzięcia. Mocno problematycznym okazało się też stworzenie angielskiej wersji gry, która to ostatecznie pojawiła się na rynku kilka miesięcy po polskiej premierze. Wyszło na to, że wcale nie tak łatwo jest przełożyć na język Szekspira choćby żarty i gagi, których w Another War jest pełno, a które często mocno osadzone są w polskiej popkulturze czy znanych tylko Polakom kontekstach. A już tym bardziej, kiedy okazuje się, że scenariusz to księga na niebagatelne dziewięćdziesiąt tysięcy słów. Do tego doszła też konieczność nagrania dubbingu pod część dialogów i wszystko to razem wzięte spowodowało takie, a nie inne opóźnienie. Ostatecznie jednak z początkiem dwa tysiące drugiego roku wydaje się, że wszystko jest na dobrej drodze do dotrzymania pierwotnego terminu. W marcu wydawca ogłasza majową datę premiery i rozpoczyna intensywne promowanie w branżowych mediach, opierając się na wspomnianych już wcześniej, być może mało skromnych porównaniach z hitami zza wielkiej wody. A jednak w międzyczasie z zewnątrz zaczynają dochodzić coraz liczniejsze głosy, że coś jest nie tak z systemem walki. Firma uruchamia więc wewnętrzne beta testy, gdzie ponad stu testerów ogrywa grę wzdłuż i wszerz, co wtedy na tę skalę nie było powszechną praktyką, chcąc nie tylko wyeliminować błędy, ale też poznać ich opinię w rzeczonym temacie. Te niestety potwierdzają negatywny odbiór tego jakże ważnego aspektu rozgrywki, ale deweloperzy pozostają nieugięci, upierając się przy swojej wizji artystycznej i ostatecznie zaplanowana na maj premiera dochodzi do skutku. Gracze i recenzenci dostają Another War do ręki i niemal natychmiast da się słyszeć swoisty dwugłos w kwestii tego, co zadziałało w niej dobrze, a co niekoniecznie. Dość powszechnie, z małymi wyjątkami w postaci chociażby recenzenta Komputer Świat Gry, chwalona była historia, scenariusz i dialogi. Głównie dlatego, że Another War podchodzi do tematu drugiej wojny światowej w nieszablonowy sposób. Narracja łączy realistyczne odwzorowanie epoki, całkiem wiernie oddając choćby wygląd mundurów czy broni, z lekką konwencją komediową, w myśl której świat gry jest kolorowy, pełen żartów sytuacyjnych i odniesień do popularnych filmów czy postaci. Easter eggi poupychane są dość hojnie, a znajomość klasyki w postaci parszywej dwunastki czy innych komandosów z Nawarony na pewno pomoże wiele z nich bezbłędnie zidentyfikować. Gracz jako, nazwijmy to, awanturnik najemnik, początkowo niesie pomoc dawnemu przyjacielowi we Francji, ale w toku gry przyjdzie mu przejść cały długi szlak z zachodu na wschód, w trakcie którego pochłonie go między innymi spisek działający na najwyższych szczeblach nazistowskiej i radzieckiej władzy. W fabule pojawiają się liczni bohaterowie niezależni, zarówno żołnierze, partyzanci, jak i postacie na usługach różnych stron konfliktu, z którymi prowadzić będziemy dialogi i dla których wykonujemy misje. Po drodze część z tych bardziej barwnych postaci dołączy też do naszej drużyny i w ten sposób poznacie choćby niemieckiego dezertera Johanna, czy też jugosławiańskiego hulakę Iwo. Nie chciałbym streszczać tutaj całej fabuły i poszczególnych rozdziałów, ale na pewno jest kilka elementów dlań charakterystycznych. Pastisz i humor już wspomniałem, a absurdalne pomysły, może nieco łagodzące ciężką wojenną tematykę, są tutaj na porządku dziennym, momentami niebezpiecznie wręcz balansując na granicy dobrego smaku. A, miałem powstrzymać się przed ocenami, no ale w tym przypadku po prostu nie dałem rady. Co ciekawe, choć Another War ma strukturę bliską klasycznym R P G om, narracyjnie mocno przypomina w tym wszystkim satyryczno-przygodowy serial Drogi. Każdy akt to nowy kraj, nieco odmienny ton i zestaw gagów, a także easter eggów, a wszystkie spięte są motywem przyjaźni, spisku i niekończącej się pogoni. Jeśli zaś chodzi o oprawę graficzną, Another War, jak widzicie, wykorzystuje klasyczny izometryczny rzut dwa D z lokacjami w postaci statycznych teł, ale z poruszającymi się w trójwymiarze postaciami. Kolorystyka i styl graficzny, tak samo jak sama opowieść, utrzymane są w wojennej stylistyce lat czterdziestych, ale bywa też, że robi się dużo bardziej kolorowo, o czym wspominałem już wcześniej. Pokuszono się nawet o skromne efekty cząsteczkowe, pojawiają się jakieś eksplozje, dym czy gra światłocieniem. Muzyka i dźwięk także dość wyraźnie trzymają się tej konwencji. A jednak tym, co w przypadku tej gry wywołuje największe emocje, jest mechanika i właśnie jej się teraz przyjrzyjmy. Na początek rzecz jasna rozwój postaci, bez którego nie mógłby obejść się żaden ówczesny komputerowy R P G. W Another War rozwiązano go dość prosto. Gracz tworzy bohatera, wybierając jedną z trzech klas: siłacza, intelektualistę lub złodzieja, z których każdy charakteryzuje się odmiennymi zdolnościami początkowymi, takimi jak biegłość w walce wręcz, strzelaniu czy skradaniu. Dodatkowo nasza postać dysponuje też ośmioma podstawowymi statystykami typu siła, zręczność, charyzma czy szczęście oraz wieloma dodatkowymi umiejętnościami, które rozwija, przydzielając punkty wraz ze zdobyciem każdego kolejnego poziomu doświadczenia. Do tego już w trakcie Gry dorzucić trzeba też klasyczne erpegowe chomikowanie zebranego sprzętu, bo lutu jest tutaj naprawdę sporo. Jest i broń, i pancerze, i amunicja, lekarstwa czy inne rzeczy przydatne podczas podróży. Przedmioty dzielą się na te, które zwiększać będą możliwości bojowe czy obronne postaci oraz takie, które posłużą rozwiązywaniu porozrzucanych tu i ówdzie zagadek. Zresztą ten przygodowy aspekt rozgrywki na pewno warty jest dodatkowego podkreślenia, bo jest na tyle silny, że niektórzy mówią o Another War jako o grze erpegowo-przygodowej właśnie. Podczas zwiedzania lokacji nierzadko przyjdzie wam bowiem zbierać przedmioty i rozwiązywać proste łamigłówki, co szybko przywodzi na myśl klasyczne point and clicky. W naszej przygodzie dużą rolę odegrają też rozmowy z N P C-ami, a każda tego typu interakcja oferuje wybór odpowiedzi i nierzadko decyzje wpływające na dalszy przebieg misji. Do tego w grze oczywiście, jak w wielu tego typu tytułach, pojawiają się sklepy, apteczki, różnego rodzaju narzędzia, wytrychy czy zestawy naprawcze, a także, co ciekawe, spora liczba najwymyślniejszych naboi, które dopasować trzeba do, rzecz jasna, odpowiedniej lufy. Są też zróżnicowane środki płatnicze uzależnione od aktu, w którym się znajdujecie, a także choćby mechaniki zmęczenia postaci czy zużywania się i zacinania broni. A skoro już przy pukawkach jesteśmy, swoją drogą naprawdę sporo tu historycznego oddanego w szczegółach arsenału, to pora zahaczyć wreszcie o system walki, który, jak wspomniałem, wywołał niemałe kontrowersje. A stało się tak z jednego podstawowego powodu. Otóż w Another War, jak w wielu innych action R P G-ach, żeby zaatakować przeciwnika, trzeba kliknąć na nim myszką. Ale co więcej, wzorem hack and slashy w tym przypadku każdy atak wymaga osobnego, pojedynczego kliknięcia. Niezależnie więc od tego, czy strzelacie z pistoletu, czy próbujecie zadać cios bagnetem, każde uderzenie to osobny klik. Rozwiązanie to spotkało się z dużą krytyką głównie dlatego, że walka szybko staje się nieustannym klikaniem i próbą przewidzenia ruchów przeciwnika, bo ci bynajmniej nie stoją w miejscu. Żeby dodatkowo utrudnić graczom zadanie, wrogowie kluczą, chowają się i biegają po całym ekranie. W swoich podstawowych założeniach miało to oddawać nieprzewidywalność i nerwowość panującą na polach bitew, ale zdaje się, że niewielu graczy to podłapało. Sprzeciw wobec takiego, a nie innego rozwiązania był tak duży, że już w pierwszej łatce dokonano zmiany w tym kluczowym przecież aspekcie rozgrywki. Od teraz wystarczyło pojedyncze kliknięcie na przeciwniku, żeby nasz protagonista automatycznie powtarzał wyprowadzane ataki. I tak mniej więcej prezentuje się rozgrywka w Another War. Czy jest to zatem R P G, który zgodnie z zapowiedziami i szumną kampanią reklamową mógł nawiązać równą walkę z klasykami pokroju Baldur's Gate'a, Planescape Tormenta czy nawet Arcanum? W ogólnej opinii oczywiście nie, co nie znaczy, że gra nie spotkała się z całkiem pozytywnym przyjęciem. Prasa podzieliła się na tych, którzy docenili oryginalny setting i pomysł fabularno-gameplayowy oraz na tych, którzy skrytykowali grę głównie za aspekt techniczny, a oceny zagranicznych portali czy magazynów dość mocno wahały się między osiemdziesięcioma a czterdziestoma procentami. Sprzedaż nie była może powalająca, ale twórcy wspominają ją jako solidną, tym bardziej jeśli wziąć pod uwagę choćby problemy z reklamacjami, o których mówiłem wcześniej. Było na tyle dobrze, że rok później produkcja doczekała się portu na Maki, a studio niemal od razu zabrało się za pracę nad Another War dwa, czyli większym i bardziej rozbudowanym sequelem. Proces ten trwał całkiem długo, a w sieci nadal można poczytać kilka wywiadów z twórcami, w których chwalą się nie tylko poszerzoną formułą, nie tylko rozprawieniem się z głównymi bolączkami trapiącymi część pierwszą, ale też choćby screenami pokazującymi afrykańską scenerię, bo właśnie na tym kontynencie miała toczyć się w dużej części dwójka. Ostatecznie jednak nigdy ona nie powstała, a przynajmniej nie pod taką nazwą. Decydenci w Mirage zdawali się bowiem coraz bardziej przekonywać do pomysłu zrobienia gry na znanej licencji zamiast brnięcia dalej w autorskie, wciąż mało znane I P. Uznano, że popularny w Polsce film typu Jak rozpętałem drugą wojnę światową przyciągnie przed monitory więcej graczy, więc prototyp dwójki przebrandowano na grę z podtytułem Nieznane przygody Franka Dolasa, która to de facto w efekcie niewiele się od Another War różni. Produkcja ta wygląda jak Another War i gra się w nią niczym w Another War. Abstrahując więc od zmian fabularnych, można myślę spokojnie przyjąć, że mniej więcej tak wyglądałaby planowana dwójka. I na tym kończy się historia tego jakże ciekawego eksperymentu. Na pewno jest on dowodem na to, że Polacy nie bali się pokombinować z formułą i śmiało sięgali po nietypowe rozwiązania nawet w ramach tak ugruntowanych gatunków jak komputerowe gry R P G. Pewne jest, że Another War nigdy już nie stanie się wielkim klasykiem i jakimkolwiek punktem zwrotnym w historii polskiego game devu, ale być może pozostanie z nim łatka pionierskiej ciekawostki i mimo wszystko chyba należący mu się ten tytuł pierwszej polskiej gry R P G w pełnym tego słowa znaczeniu. Dziś w oficjalnym obiegu nie da się już go dostać, próżno szukać go na Steamie czy Gogu i wielka szkoda, bo przecież nigdy nie doczekaliśmy się zbyt wielu R P Gów umieszczonych w drugowojennych realiach. Jeśli więc przypadkiem uda wam się dopaść gdzieś wersję pudełkową, to na pewno warto dołączyć ją do kolekcji, bo ostatecznie stosunkowo niewiele było przecież prób stworzenia w Polsce R P G na miarę światowego rynku. A jak się przekonaliśmy parę lat później, wcale nie była to próba z góry skazana na porażkę. I tymi słowy kończymy dzisiejszy materiał. Koniecznie dajcie mi znać, jak się podobało i czy chcielibyście więcej, a przy okazji możecie napisać, o jakiej polskiej grze na literę C chcielibyście w dalszej kolejności posłuchać, bo B już mam. Nie zapomnijcie też wspierać kanału na wszelkie możliwe sposoby. Nie zapomnijcie o opcji dorzucenia się do rozwoju pecetowa przez portal Buy Coffee dwa, co uczyniła już całkiem spora grupa osób wyświetlających się właśnie na ekranie. Ogromne dzięki oczywiście dla nich, ale też dla was wszystkich, którzy moje materiały oglądacie, komentujecie i lajkujecie. Jeśli chcielibyście dołączyć do tej grupy i tego wsparcia, to link oczywiście znajdziecie w opisie, a tymczasem raz jeszcze bardzo, bardzo wam Wszystkim dziękuję i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć!